No, cieszymy się z tych trzech punktów. Na pewno no, ułożył się ten mecz nam trzy, trzy pierwsze bramki. Nawet niepotrzebnie ta na trzy jeden, co Podhale strzeliło. Było bardziej spokojniej, no ale no, co tu dużo mówić. No, trzy, trzy punkty są, no, to jest najważniejsze. Musieliśmy się zrehabilitować za tą wpadkę w Nowym Targu. No i cieszy nas to, że nie, nie przegraliśmy jeszcze u siebie.
Dzisiaj Jastrzębie wygrało z Cracovią, to znowu dla was y, taki nie za dobry wynik.
Znaczy, no tam jest ciasno w tym czubie tabeli. No ale to nie możemy patrzeć na innych, mamy, mamy swoją drużynę, nie możemy się oglądać za nikogo, po prostu wygrywać mecz za meczem, a inni niech sobie tam wygrywają, przegrywają, to nas nie powinno interesować.
Dobra, będziemy Od, od wtorku.
Tak, zakładaliśmy, żeby wygrać ten mecz. Chcieliśmy się zrewanżować Nowemu Targowi za mecz u nich, który nam nie wyszedł. I udało się.
Dobra, zaraz popytam.
Taki był plan i wykonaliśmy go w stu procentach.
Pierwsza tercja szybka gra, dużo akcji, potem widać było, że już byliście zmęczeni właśnie trudami tej pierwszej odsłony.
Yy, pani, pani Józiu?
Nawet nie tyle co trudami tej pierwszej odsłony, ale mieliśmy we wtorek mecz pucharowy, drogę do Torunia, mecz, powrót. Trochę siedzieliśmy w autobusie, więc było już później odczuć to jednak zmęczenie meczu wtorkowego plus tej pierwszej tercji, która była dość zacięta, szybka i no i druga, trzecia, która już zeszło tempo, ale dobrze wpadły bramki, to było najważniejsze.
Ale gra Podhala was nie zaskoczyła, grali agresywnie jak zawsze.
Grali tak jak u siebie, spodziewaliśmy się, że bardzo skoczą do nas agresywnie, takie widocznie taktykę, żeby grać agresywnie i rozbić nasze ataki, jak i nas. Ale jakoś żeśmy to taktycznie zdołali ugrać i zwycięstwo jest nasze.